Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich widzów Kasi.
Hejka wszystkim, dzisiaj decyduję o moim dniu. Zuzia Kaszuba. Nie wiem, jak ja wyglądam, ale... No tak, i zadecydowała, jak widzicie, czy mam wstać, czy nie wstać. Powiedziała, że mam nie wstać do jej filmiku, także będę oglądać o 10. No i tak. I ona i wszystkie inne dziewczyny zdecydowały na Instagramie, to ona decyduje na Messengerze, bo i tak wygodniej, w sumie mi też wygodniej. I tak. Mam lekcję, nie wiem, co robić, znaczy moja pani tylko gada i się nudzi. Znaczy, no, mój pani tylko rozmawia, więc pomyślałam, że albo zrobię miniaturkę, albo zmontuję filmik. I tu się wybrała zmontowanie filmiku. Także będę montować teraz odcineczek. Jak widzieliście, Zuzia kazała mi, Boże, kazała, powiedziała, że mam zmontować odcinek. Zmontowałam połowę i teraz powiedziała, że mam wstać po jej odcinku i od razu mówię, że odcinek był super, Zuzia, wiem, że to oglądasz, znaczy, mam tylko nadzieję, okej? Idę do pokoju i zaraz pokażę Zuzi, jaką stylizację mam wybrać. Spytałam się Zuzi, w co się ubrać, czy w to, czy w to. Wybrała to. Myślałam, że wybierze tamto, ale wybrała to, także... Nie mam tylko bluzkę, Zuzia mi pozwoliła, to macie screena, ponieważ jest za zimno, żeby mieć, bo ona ogólnie ta bluzka jest krótka, nie? I jakby, jak coś to tu mam, <laughs> jest coś pod spodem. I ta bluzka jest dotąd gdzieś, a dzisiaj jest zimno, także pozwoliła mi przemienić bluzkę, a spodnie zostały i tak się to prezentuje. I teraz się Zuzi spytam, co mam zrobić, czy zrobić miniaturkę, czy do końca zmontować filmik, czy może zrobić lekcję, zadanie domowe i tego typu. Ogarnąć pokój, czy zrobić lekcję, w ogóle zadanie domowe i tego typu. Zuzia wybrała, że mam posprzątać i powiedziała mieć rozpuszczone włosy, także mam rozpuszczone. I jeszcze tylko je teraz rozczeszę i idę posprzątać.
You broke my heart a million times. Can't count the times I made you cry. Oh, we're such a mess now, and we're burning out.
I posprzątałam tak jak widzieliście, teraz się spytam Zuzi. Teraz pierwsze te usta i spytam się Zuzi, jakiej Carmex mam użyć dzisiaj. Także mam trzy Carmexy. Spytam, czekajcie, limonkowy, granatowy oraz truskawkowy. I spytam się Zuzi, czy mam użyć wiśniowego, limonkowego, czy owoc granat. I Zuzia wybrała, że mam przez cały dzień używać limonki, także będziemy używać limonki. I teraz zrobię sobie pielęgnację twarzy, bo jeszcze nie robiłam, zaraz mam lekcję, także muszę się sprężać i zadałam Zuzi pytania odnośnie mojej pielęgnacji. I na początku odnośnie pianki wybrała Under 20, także to odkładam na miejsce. Tutaj macie screena, ale jeżeli chodzi o żel, wybrała Eveline, także ten idzie na bok. Później wybrała tonik, wybrała Eveline, także ten też idzie na bok i tu też macie screena. Także tak się prezentuje mój skład i teraz idę myć twarz.
Can we be honest? You're my comfort zone. Whatever I say, don't let me go. I know you're angry, babe, and I am cold. I get so sad at the thought of losing you. Losing you.
Zuzia powiedziała wtedy, że mam zrobić lekcję, zrobiłam lekcję i później się spytam o te trzy czynności oraz jeden challenge. Powiedziała, że mam wyczyścić namiot, żeby było czyściutko, pójść po słodycze i je zjeść. Nauczyć się tańca z TikToka, a challenge mam spróbować upiec ciasto. Ale zrobię to wszystko później, bo teraz przyjdzie do mnie przyjaciółka i później idziemy na siatkówkę. Także wszystko zrobię później. I teraz nie będę pytać Zuzi, ponieważ no jak już wiecie, przychodzi do mnie przyjaciółka. Wiem, że Zuzia powiedziała, że mam mieć przez cały dzień rozpuszczone włosy, a teraz mam związane, ponieważ będziemy sobie grać w siatkówkę, bo mam zawody i chcę ćwiczyć. I dlatego już będę miała związane na siatkówkę. Jak pójdziemy, a tam muszę mieć związane włosy, także tak, ja już jestem gotowa. I czekam za Marceliną, sorry za światło. Będziemy upiec coś, więc zrobimy ciasto na szybko.
Kubeczku. Weź takie małe.
W kubku, no.
To weź dwa może zrobimy, co?
Przynieść mąkę.
A ja nie wiem, gdzie ty masz mąkę.
Przynieśmy mąkę.
W takim małym kubku to my się nie będziemy.
Ale to tylko mam zrobić. Serio? Nie ma mąki?
To już nic nie zrobimy.
Co?
To już nic nie zrobimy.
No to no i Kaasia nie zrobi, ponieważ nie ma mąki.
Dobra, wiecie co? Zrobimy mega małe ciasto.
Mega małe ciasto. Masz przepis w ogóle na to?
Tak, mam.
No ja mówiłam, żeby zrobić.
Ja pierdolę.
Jezu. Kakao też nie ma.
No, kakao jest. Muszę powiedzieć mamie, że musi kupić kakao i mąkę. I dodamy mleko.
Pięknie to wygląda, naprawdę.
A nie, kakao jeszcze jest. Możemy dodać więcej w sumie. Kakao akurat tu jest. Wyszło tak, dodajemy tego jeszcze, do tego jeszcze cukier puder i będzie no, ogólnie teraz.
Cukier puder. Zjawiskowo to posypię, serio.
Ja pierdolę, dobra.
<laughs> Dobra.
Dobra. Ja testuję pierwsza, może mogę?
Dobra. Dawaj, bo to twój kanał, to sobie testuj pierwszy.
Dobra, nie.
No dawaj! Kaasia, nie wypluwaj, bo ja z tego też będę jadła.
Bez cukru jest lepsze. Jak widzieliście, oglądałam, jakby nie odzywałam się długo, bo była u mnie godzina koleżanka, później na 2 godziny poszłam na trening. Dopiero teraz Zuzia się jakieś 2 godziny temu, godzinę temu spytam, co mam zrobić. Powiedziała, że mam oglądać Netflixa. Oglądałam sobie film i teraz się spytałam, co mam teraz zrobić. Macie screena i czekam na odpowiedź. Ogólnie wnikajcie, mam pyszny, tu stanie mam pomalowane, tylko mi się zrobi takie czerwone, bo oblizuję. Ja się spytałam, co teraz mam zrobić. Zuzia powiedziała, że mam coś zjeść i zaraz się spytam, czy mam pić sobie herbatkę, czy wodę. Zobaczymy, co wybierze, a później wezmę się do nauki. No, bo jednak jest tego sporo. Prażyłam się wypić herbatę, więc zaraz ją zrobię. Oraz, że mam się pouczyć, a nie zmontować filmik, także idę się uczyć. Pamiętacie, jak Zuzia mi zadała te 3 zadania, to nauczyłam się tańca z TikToka, zrobiłam jakieś tam ciasto i nie pamiętam, co jeszcze było. A, i mam wytrzeć meble. To nie zrobiłam, ale nauczyłam się tańca i zaraz go nagram i wkleję wam tylko bez muzyki, bo mi YouTube zablokuje filmik. Ale najpierw zrobię tą naukę i później zrobimy herbatkę.
Skończyłam tylko posprzątam biurko, zrobiłam polski, jeszcze tylko matematykę, ale to muszę zrobić tylko zadanie domowe. I pytałam się Zuzi, czy mam się wykąpać, czy odpocząć na łóżku, wiecie, oglądać sobie coś. I Zuzia powiedziała, że relaksyjną kąpiel, także zaraz jej zadam jakiego płynu i w ogóle tylko dokończę matematykę i zaraz się jej pytam. Idę się kąpać, bo zrobiłam lekcję, jeszcze później zrobię matematykę. I spytałam się Zuzi, który szampon, czy ten, czy ten, wybrała ten, tak jak Zuzia. Się również, który żel, czy ten mangowy, czy ten różany. I teraz czekam na odpowiedź. Więc zdjęłam okulary i Zuzia wybrała ten różany tutaj. O, ten. Będzie screena. Spytałam się jej również, czy mam zrobić pielęgnację twarzy tak jak rano. Jak coś, to zrobiłam tą pielęgnację, tylko po prostu nie chciałam nagrywać tego samego, bo po co. I czekam na odpowiedź. Nie wnikajcie w to, ale przez pewne dni stało mi się coś i nie wnikajcie. Ja chciałabym podziękować Zuzi, tak samo jak Zuzia tak trochę mi podziękowała. Mi też było miło. I naprawdę dziękuję Ci, Zuzia, wiem, że to oglądasz. I ja się z Wami już żegnam, to był koniec tego odcinka. Nagrywam ten To zakończenie tydzień później, no ale niestety tak bywa. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie bardzo miło. O, może będzie więcej właśnie wtedy odcinków z Zuzią, może, kto wie, może namówię pannę Zuzannę. Zuzia, napisz w komentarzu, jakbyś chciała więcej filmików, to pisz priv albo tutaj w komentarzu. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i cześć.